W pewnym królestwie, gdzie bogactwo budowało niebotyczne wieże, a luksus był powietrzem, którym oddychano, żyła Zofia. Była jedyną córką Henryka Lewandowskiego, potentata finansowego, którego imperium rozciągało się od nieruchomości po zaawansowane technologie. Zofia, otoczona niedobrami materialnymi od chwili narodzin, uważała świat za swoją prywatną scenę, na której każdy inny człowiek był co najwyżej statystą. Jej dni upływały na błahych rozrywkach, przymierzaniu kreacji od najbardziej renomowanych projektantów i planowaniu kolejnych ekstrawaganckich przyjęć. Empatia? To słowo było dla niej puste, niczym niezrozumiały język z odległego kraju. Liczyła się tylko fasada, blask i nieustanne potwierdzanie jej dominującej pozycji w sztywnej hierarchii społecznej. Henryk Lewandowski, człowiek, który w pojedynkę zbudował swoją fortunę od podstaw, obserwował swoją córkę z rosnącym smutkiem i niepokojem. Widział w niej odbicie własnej ambicji, ale pozbawionej tej iskry pokory, która ukształtowała go na początku drogi. Zofia była zepsuta, odizolowana od prawdziwego życia, odarta z fundamentalnego zrozumienia godności ludzkiej pracy i wartości drugiego człowieka. Próbował rozmawiać, tłumaczyć, ale każde słowo odbijało się od niej, niczym od gładkiej, szklanej ściany jej obojętności. Bolało go to bardziej niż jakiekolwiek niepowodzenie biznesowe. Czuł, że traci swoją córkę, że przepaść między nimi staje się coraz głębsza i szersza. Pewnego wieczoru, siedząc w swoim gabinecie otoczony milionami, Henryk podjął decyzję. Musi uciec się do drastycznych środków. Zofia planowała swoje dwudzieste piąte urodziny, grandiozne wydarzenie, które miało odbyć się w ich rodzinnej posiadłości, starożytnym pałacu odrestaurowanym z niezrównanym przepychem. To była idealna scena dla jego planu. Henryk zadzwonił do swojego zaufanego prawnika i przyjaciela, Kazimierza Nowaka, człowieka o niezwykłej dyskrecji i bystrości. Przedstawił mu swój projekt ryzykowny, kontrowersyjny, ale w jego ocenie absolutnie konieczny. Muszę ją nauczyć empatii, Kazimierzu, powiedział Henryk, a jego głos, zazwyczaj twardy i stanowczy, drżał lekko. Niech zobaczy, co to znaczy być na dole, co to znaczy, gdy twoja godność jest deptana. A co ważniejsze, niech zobaczy, jak jej własne słowa ranią. Kazimierz, choć początkowo zszokowany, dostrzegł w oczach przyjaciela rozpacz. Zgodził się pomóc. W ciągu kilku dni Henryk zniknął z życia publicznego, oficjalnie udając się na pilny wyjazd służbowy. W rzeczywistości, pod okiem Kazimierza, przeszedł błyskawiczną transformację. Zmienił swój wygląd, włosy, zarost, nawet sposób chodzenia i mówienia. Przyjął nową tożsamość, prostego, P R A C O W I T E G O mężczyzny z prowincji, pana Jana Kowalskiego, który szuka dorywczej pracy. Pan Jan został zatrudniony przez firmę sprzątającą, która miała przygotować rezydencję Lewandowskich na przyjęcie. W grupie pracowników znalazła się także mała Maja, siostrzenica Henryka, pięcioletnia dziewczynka o bystrych, pełnych ufności oczach i włosach w kolorze zboża.
Maja, osierocona niedawno przez matkę i pozostawiona pod opieką Henryka, stała się kluczowym elementem jego planu. Henryk wiedział, że obecność niewinnego dziecka, będącego świadkiem Zofii zachowań, może podziałać na nią silniej niż jakiekolwiek słowa. Maja, pomimo traumy po stracie matki, wciąż zachowała dziecięcą ciekawość i niewinność, co czyniło ją niezwykle wrażliwą na otaczający świat. Jej obecność w rezydencji, pod okiem pana Jana, miała być niewidzialnym lustrem, w którym Zofia mogłaby przejrzeć się naprawdę. Pałac Lewandowskich tętnił gorączkowymi przygotowaniami. Kilkadziesiąt osób uwijało się, dekorując wnętrza, polerując kryształowe żyrandole i układając kwiatowe kompozycje. Zofia nadzorowała wszystko z góry, wydając rozkazy przez telefon, często z łóżka, w jedwabnej piżamie. Dla niej ci wszyscy ludzie byli niewidzialnymi mrówkami, narzędziami do realizacji jej wizji perfekcyjnego przyjęcia. Wśród tych mrówek był pan Jan i cicha Maja, która trzymała się jego nogi, czasami zerkając zza jego pleców na otaczające ją bogactwo. Pierwsze dni upłynęły Zofii na ignorowaniu sprzątaczy. Byli tylko tłem, elementem, który po prostu był. Pan Jan z resztą ekipy pracował sumiennie, nie rzucając się w oczy. Henryk, w swojej nowej roli, bacznie obserwował córkę. Widział jej arogancję, jej bezmyślne rozrzutnictwo, jej brak szacunku dla czasu i wysiłku innych. Kiedy przechodziła obok nich, unosiła nos, jakby zapach detergentów był dla niej obraźliwy. Jej oczy, zazwyczaj pełne błysku zadowolenia, stawały się chłodne i obojętne, gdy spoczywały na kimś z personelu. Maja, mała i ciekawa świata, nie rozumiała do końca sztywnych reguł dorosłych. Pewnego popołudnia, kiedy Zofia przesuwała wazon na marmurowej komodzie, Maja podeszła do niej, trzymając w drżącej rączce pognięcioną kartkę z rysunkiem. Był to prosty rysunek pałacu, pełen nieporadnych linii i jaskrawych kolorów. Dla pani, szepnęła Maja, wyciągając rysunek. Jej małe paluszki były pobrudzone kredkami i kurzem. Zofia spojrzała na rysunek z niesmakiem, a potem na Maję. Co to jest? Zapytała ostrym tonem, nie ruszając się nawet o cal. I dlaczego twoje ręce są takie brudne? Przecież my tu sprzątamy, a ty brudzisz. Weź to stąd. Nie dotykaj niczego. Maja cofnęła dłoń, jej oczy napełniły się łzami, a usta zadrżały. Schowała rysunek za plecami i pobiegła do pana Jana, który stał w oddali, niby zajęty polerowaniem, ale obserwował całą scenę z kamienną twarzą. Pan Jan delikatnie pogłaskał Maję po włosach. Jej łzy bolały go bardziej niż cokolwiek innego. Widział, jak jego własna córka, której dał wszystko, była w stanie zranić tak niewinne dziecko z powodu rysunku i brudnych rąk. Zofia odwróciła się z obojętnością, a jej uwagę szybko pochłonął kolejny drobiazg, krzywo zawieszony obraz. Ziarno jednak zostało zasiane.
Chwilowa, ledwie wyczuwalna kropla dyskomfortu spadła na jej serce, choć natychmiast ją zignorowała. Dzień przed przyjęciem panował już prawdziwy chaos. Zofia biegała po rezydencji w drodze do ostatecznej inspekcji. Wybrzmiał jej rozkaz, aby wszystkie dekoracje były ustawione w perfekcyjnym rzędzie. Miała na sobie jedwabny szlafrok, a na włosach wałki, kiedy weszła do głównej sali balowej. Tam, na świeżo wypolerowanej posadzce, stał pan Jan z wiadrem i mopem. Właśnie kończył, starannie wycierając ostatnie smugi. Maja siedziała cicho w kącie, rysując coś na podłodze. Zofia, idąc, machnęła ręką w geście niezadowolenia. To wszystko jest nie tak. To ustawienie jest ohydne. Krzyknęła, wskazując na rząd wazonów. W furii wpadła na stojący na małym stoliku kieliszek z czerwonym winem, który sama tam zostawiła. Kieliszek runął, a purpurowa ciecz rozlała się po lśniącej marmurowej posadzce, tworząc kałużę tuż obok nogi pana Jana. Zofia spojrzała na bałagan z obrzydzeniem. Ach, na miłość boską! Warknęła, patrząc na pana Jana. Czy wy nigdy nie jesteście ostrożni? Patrz pan, co pan narobił. To jest absolutnie niedopuszczalne. Proszę to natychmiast sprzątnąć i to tak, żeby nie było widać śladu. Ale już. Bo inaczej nie dostanie pan ani grosza. Rzuciła mu pod nogi leżącą na krześle szmatę, bez cienia szacunku. Pan Jan pochylił się w milczeniu, zbierając rozlane wino. Jego ruchy były powolne, metodyczne, ale jego oczy, gdy na chwilę podniósł wzrok na Zofię, były pełne głębokiego smutku i rozczarowania. Nie było w nich gniewu, tylko ból. Maja, widząc scenę, skuliła się w kącie, jej duże oczy wpatrywały się to w Zofię, to w pana Jana. Widziała pogardę w oczach Zofii i cierpienie w oczach swojego wujka. Jej małe serce zacisnęło się ze strachu i niezrozumienia. Zofia, po chwili zadowolenia ze swojej dominacji, odwróciła się, zrzucając winę na niezdarnego sprzątacza. Ziarno dyskomfortu zasiało się głębiej. Coś w niemym spojrzeniu u pana Jana, a zwłaszcza w przerażonej twarzy Mai, sprawiło, że poczuła nieznaczne ukłucie sumienia. Szybko jednak stłumiła to uczucie, przypominając sobie, że to przecież tylko pracownicy, a ona jest panią domu. To było ich miejsce. Od tego dnia Henryk w przebraniu u pana Jana celowo umieszczał się w sytuacjach, które zmuszały Zofię do konfrontacji z prostotą i rzeczywistością życia innych. Kiedy Zofia wychodziła ze swoich apartamentów, pan Jan często zamiatał korytarz lub czyścił balustrady, zmuszając ją do przejścia obok niego.
Czasami, gdy przechodziła, Maja machała do niej nieporadnie. Zofia zbywała ją machnięciem ręki lub przewracała oczami. Czuła narastającą irytację. Ci ludzie, ten o pan Jan i to małe dziecko, byli wszędzie. Przestali być niewidzialni, stali się denerwującą obecnością. Henryk, jako pan Jan, czasem celowo coś upuszczał, coś upsuł, zawsze drobiazg, który Zofia mogła z łatwością poprawić, ale który irytował ją do granic. Pan Jan zawsze przepraszał z przesadną pokorą, co jeszcze bardziej drażniło Zofię. Te drobne incydenty miały na celu zburzyć jej bańkę doskonałości i wymusić reakcję. Maja, choć początkowo przestraszona, zaczęła z ciekawością obserwować Zofię. Widziała jej drogie ubrania, jej nonszalancję, jej piękno. Pewnego dnia Zofia zostawiła swoją drogą designerską torebkę na kanapie. Maja z dziecięcą naiwnością podeszła i delikatnie dotknęła jej błyszczącego zapięcia. Zofia weszła akurat do salonu i zobaczyła Maję. Nie ruszaj tego! Krzyknęła, podchodząc szybko i zabierając torebkę. To jest bardzo drogie. Nie dla ciebie. Maja znowu się skuliła, a Henryk, obserwując scenę z ukrycia, poczuł ścisk w sercu. Wiedział jednak, że lekcja musi być kontynuowana. Maja, w swojej dziecięcej prostocie, zaczęła nieświadomie odgrywać rolę lustra. Pewnego dnia Henryk usłyszał, jak Maja bawi się lalkami w kuchni. Jedna z lalek była panią, a druga sprzątaczką. Maja, naśladując ton Zofii, powiedziała do sprzątaczki: ty jesteś tylko sprzątaczką. Nie dotykaj moich rzeczy. Jesteś taka brudna. Głos Henryka zamarł. Maja nieświadomie powtarzała to, co słyszała od Zofii. Henryk zrozumiał, że jego córka nie tylko rani go, ale także kształtuje negatywne wzorce u niewinnego dziecka. Pojawiła się też postać pana Roberta, przyjaciela rodziny i doradcy Henryka, który był wtajemniczony w cały plan. Pan Robert czasem odwiedzał rezydencję, oficjalnie, aby pomóc w organizacji przyjęcia. W rzeczywistości obserwował Zofię i jej interakcje z panem Janem i Mają. Pewnego dnia rozmawiał z Zofią o odpowiedzialności, o szlachetności służby. Zofia ziewnęła. Służba jest dla służących, panie Robercie, odparła z lekceważeniem. Pan Robert tylko uśmiechnął się gorzko. W tym samym czasie Zofia zmagała się z drobnymi trudnościami w kontaktach ze swoimi przyjaciółmi. Kilka z nich zaczęło narzekać na jej kontrolujące zachowanie i wygórowane wymagania dotyczące przyjęcia. Te skargi, choć powierzchowne, irytowały Zofię. Uważała, że są po prostu zazdrośni lub leniwi. Nie zdawała sobie sprawy, że jej arogancja zaczyna odstraszać nawet tych, którzy tolerowali ją ze względu na status i bogactwo. Maja w swojej naiwności z czasem zaczęła odważać się na bardziej bezpośrednie interakcje.
Widząc Zofię zatopioną w telefonie, kiedy sprzątacze znosili ciężkie pudła, Maja podeszła do niej. Pani, czy pani też kiedyś tak ciężko pracowała? Zapytała, wskazując na robotników. Zofia spojrzała na nią z niedowierzaniem. Ależ, co ty w ogóle mówisz? Ja nigdy nie pracowałam. To jest praca dla innych. Ja mam inne rzeczy do roboty, dużo ważniejsze. Maja, nie rozumiejąc, co to znaczy ważniejsze, tylko kiwnęła głową. Henryk usłyszał tę rozmowę i poczuł, jak jego serce ściska się z bólu. Jego córka była tak ślepa. Nadszedł dzień przyjęcia. Pałac lśnił, goście zaczęli się zjeżdżać, a Zofia promieniała w swojej kunsztownej sukni. Cała ekipa sprzątająca, w tym pan Jan i Maja, wciąż uwijała się, dokonując ostatnich poprawek. Henryk, w swoim przebraniu, czuł, że zbliża się punkt kulminacyjny. Kryzys nastąpił w szczycie przyjęcia. Zofia, otoczona grupą głośnych przyjaciół, chwaliła się swoim nowym naszyjnikiem. Jeden z gości, pijany i nieostrożny, przewrócił tacę z szampanem. Kryształowe kieliszki rozbiły się z hukiem, a bąbelki rozlały się po posadzce, docierając aż pod stopy Zofii. Zrobiło się zamieszanie. Goście zaczęli narzekać. Zofia, zamiast uspokoić sytuację lub wezwać obsługę w sposób cywilizowany, rzuciła się w kierunku najbliżej stojącego pana Jana. Czego pan tam stoisz jak słup soli? Sprzątaj to natychmiast. Natychmiast! Co panu każe to robić, proszę? Czy pan nie widzi, że ludzie się denerwują? Jest pan niekompetentny. Krzyknęła głośno, jej głos, wzmocniony szampanem i stresem, niósł się po sali. Maja, która właśnie niosła małą miotłę, aby pomóc panu Janowi, zatrzymała się. Usłyszała krzyk Zofii, zobaczyła gniew w jej oczach, zobaczyła, jak pan Jan po raz kolejny schyla się w pokorze, aby sprzątnąć czyjś bałagan. Coś w niej pękło. Nie. Ona nie jest niekompetentna. Ona jest dobra. Krzyknęła Maja, nieporadnie, ale głośno, wskazując na pana Jana. Jej mały głosik był ledwo słyszalny w gwarze, ale Zofia go usłyszała. Zofia, zszokowana, spojrzała na Maję, a potem na pana Jana. Jej twarz zastygła w wyrazie niedowierzania. To było jak uderzenie obuchem. Dziecko, które uważała za niewidzialne, właśnie jej się sprzeciwiło. W tej chwili Henryk, jako pan Jan, wyprostował się. Jego twarz, zazwyczaj ukryta pod maską pokory, nabrała stanowczości. Pani Zofio, powiedział Henryk, a jego głos, choć niski, miał w sobie nieznany jej autorytet. Myślę, że nadszedł czas, aby poznała pani prawdę. Jego dłoń powędrowała do peruki i pociągnęła. Sztuczne włosy spadły, odsłaniając jego prawdziwą fryzurę.
Następnie zdjął sztuczny zarost, a pod nim ukazały się rysy Henryka Lewandowskiego. Zofia zamarła. Sala, która przed chwilą tętniła życiem, nagle ucichła. Goście, którzy znali Henryka Lewandowskiego, spojrzeli z niedowierzaniem. Ojcze? Wyszeptała Zofia, jej głos był ledwo słyszalny. Cofnęła się o krok, jakby widziała ducha. Jej oczy rozszerzyły się, napełniły się przerażeniem, potem głębokim wstydem. Henryk stał przed nią, nie jako pan Jan, ale jako jej ojciec, w stroju sprzątacza, z godnością, która była w tym momencie potężniejsza niż cała jej fortuna. Tak, Zofio. To ja, powiedział Henryk spokojnie. Twój ojciec. Ten, którego upokorzyłaś. Ten, którego słowami raniłaś. Ten, którego obecność ignorowałaś. I ten, który patrzył, jak raniłaś niewinne dziecko, moją siostrzenicę, Maję, która jest dla mnie jak córka, wskazał na Maję, która stała obok niego, patrząc na Zofię z dziecięcą powagą. Henryk zaczął mówić, nie podnosząc głosu, ale jego słowa miały wagę gór. Zbudowałem to imperium, Zofio, od zera. Wiesz, ile potu i łez kosztowało to wszystko? Wiesz, ile godności kosztowało to, aby wstać po każdym upadku? A ty, ty to wszystko zdeptasz, każdego dnia, traktując ludzi jak narzędzia, jak coś, co można wyrzucić, gdy już nie jest potrzebne. Mówił o wartości ciężkiej pracy, o godności każdej osoby, niezależnie od jej zawodu czy statusu. Mówił o tym, jak arogancja niszczy duszę. Zofia stała jak sparaliżowana. Wstyd ogarnął ją falą. Gorące łzy napłynęły jej do oczu. Upokorzyła nie tylko sprzątacza, ale swojego ojca. Człowieka, który dał jej wszystko. I w dodatku, na oczach jego siostrzenicy, niewinnego dziecka, które teraz patrzyło na nią z mieszaniną strachu i niezrozumienia. Henryk podszedł do Mai i pogłaskał ją po głowie. Maja jest tu ze mną, ponieważ jej matka jest bardzo chora i przechodzi trudny okres. Potrzebuje troski. Troski, której ty, Zofio, zdajesz się nie rozumieć. Zofia poczuła, jak jej świat, zbudowany na piasku ignorancji i powierzchowności, rozpada się. Zobaczyła siebie oczami ojca, oczami Mai, oczami wszystkich tych, których potraktowała z pogardą. To nie był tylko wstyd, to był głęboki ból, zrodzony z samowiedzy. Musiała podjąć decyzję. Czy odrzuci tę bolesną lekcję, czy przyjmie prawdę i spróbuje się zmienić? Patrzyła na ojca, który mimo wszystko stał tam, czekając. Patrzyła na Maję, której oczy były pełne niewinności i, o dziwo, współczucia. Ojcze, wyszeptała Zofia, a jej głos załamał się. Ja, ja tak bardzo cię przepraszam. Nie wiedziałam. Nie rozumiałam, był to pierwszy raz od lat, gdy Zofia pozwoliła sobie na prawdziwe emocje. Jej świat się zawalił, ale z gruzów zaczynało kiełkować coś nowego. Zofia wiedziała, że słowa to za mało.
Musiała działać i to w sposób, który całkowicie przełamie jej dawną tożsamość. Pierwszą rzeczą, którą zrobiła, było publiczne przeproszenie. Następnego dnia, z samego rana, zwołała konferencję prasową. Media, które jeszcze wczoraj rozpisywały się o skandalu na przyjęciu i dziwnym zniknięciu Henryka Lewandowskiego, teraz pojawiły się tłumnie, licząc na kolejny sensacyjny materiał. Zofia stanęła przed kamerami, ubrana skromnie, bez makijażu. Jej twarz była opuchnięta od płaczu, ale jej głos, choć drżący, był stanowczy. Nazywam się Zofia Lewandowska, zaczęła. Wczoraj wieczorem, na moich urodzinach, mój ojciec, Henryk Lewandowski, ujawnił mi prawdę o sobie i o mnie. Przez kilka tygodni udawał sprzątacza w naszej rezydencji, aby dać mi lekcję. Lekcję pokory, empatii i szacunku dla drugiego człowieka. I przyznaję publicznie, byłam ślepa. Byłam arogancka, pozbawiona wrażliwości i zepsuta do szpiku kości. Mówiła dalej, przyznając się do każdego aktu pogardy, do każdego lekceważącego słowa, do każdego spojrzenia pełnego wyższości. Opowiedziała o tym, jak potraktowała pana Jana, jak zraniła małą Maję. Wyraziła swój głęboki żal i wstyd. Nie szukam współczucia, powiedziała na zakończenie. Szukam odkupienia. I obiecuję, że od dziś poświęcę się naprawianiu błędów i nauce bycia prawdziwie wartościowym człowiekiem. Reakcje były mieszane. Wielu wyśmiało ją, nazywając to cynicznym P R-owym zagraniem. Jej dawni przyjaciele odwrócili się od niej, nie chcąc być kojarzeni z kimś, kto robi z siebie pośmiewisko. Henryk, który stał za kulisami, obserwował córkę z dumą. Wiedział, że ta publiczna deklaracja jest dla niej ogromnym osobistym ryzykiem i poświęceniem. To było zerwanie z dawnym życiem, zerwanie z całym światem, w którym dotąd funkcjonowała. Zofia zaczęła działać. Pierwszym krokiem było zorganizowanie zbiórki pieniędzy na leczenie matki Mai. Sama Zofia, po raz pierwszy w życiu, osobiście zaangażowała się w pomoc. Przestała zatrudniać firmę sprzątającą. Zamiast tego, każdego ranka, brała się za szmatę i wiadro, sama sprzątając swoją rezydencję. Początkowo było to trudne, jej ręce pęczniały, a plecy bolały, ale z każdym dniem uczyła się wartości fizycznej pracy. Henryk wspierał ją w milczeniu. Obserwował, jak Zofia, choć nieporadna, uczy się pokory. Maja, widząc Zofię szorującą podłogi, z początku była zdziwiona, potem ostrożna, a w końcu zaczęła podchodzić i pytać, czy może pomóc. Zofia uczyła ją, jak trzymać miotłę, jak ścierać kurze.
Zaczęła traktować Maję nie jak niewidzialne dziecko, ale jak małego człowieka, który mógł ją czegoś nauczyć. Pewnego dnia Zofia musiała pójść na spotkanie w sprawie funduszy na leczenie matki Mai. Było to w miejskim biurze, pełnym skomplikowanych formularzy i biurokratycznych procedur. Zofia, która zawsze miała prawników i asystentów, by załatwiali za nią takie sprawy, teraz musiała radzić sobie sama. Początkowo była sfrustrowana, ale potem przypomniała sobie słowa ojca o determinacji. Z pomocą prawnika Henryka, pana Roberta, który udzielał jej wskazówek z daleka, Zofia nauczyła się cierpliwości i wytrwałości. Wieść o zmianie Zofii rozeszła się. Niektórzy jej nienawidzili, inni podziwiali. Jeden z dziennikarzy, który początkowo był jej wielkim krytykiem, napisał poruszający artykuł o jej przemianie, nazywając ją Kopciuszkiem, który odnalazł duszę. To nieoczekiwane wsparcie dało Zofii siłę. Henryk i Zofia spędzali ze sobą więcej czasu, ale już nie jako ojciec i córka potentata, lecz jako równi sobie ludzie, którzy uczą się od siebie nawzajem. Zofia zaczęła doceniać to, jak ciężko jej ojciec pracował. Henryk dostrzegł w córce siłę charakteru, o której istnieniu w niej nawet nie wiedział. Ich więź stawała się głębsza i bardziej autentyczna, zbudowana na wzajemnym szacunku i zrozumieniu. Zofia zdecydowała się zorganizować kolejne przyjęcie w rezydencji, tym razem charytatywne. Chciała zebrać fundusze na rzecz dzieci z ubogich rodzin i na domy opieki. To miała być jej prawdziwa inauguracja nowej Zofii. Henryk zgodził się ją wspierać, ale podkreślił, że to jest jej projekt, który ma zbudować od podstaw. Wieczór charytatywny zbliżał się wielkimi krokami. Zofia pracowała niestrudzenie, sama organizując większość szczegółów. Spotykała się z dostawcami, rozmawiała z wolontariuszami, negocjowała z darczyńcami. To było życie, którego nigdy wcześniej nie znała, pełne wyzwań, ale też satysfakcji. Punkt kulminacyjny nadszedł podczas gali. Rezydencja, którą Zofia kiedyś postrzegała jako symbol swojej bezcelowej ekstrawagancji, teraz tętniła życiem w szczytnym celu. Zofia w prostej, ale eleganckiej sukni stała na scenie, przygotowując się do przemówienia. Jej matka, która przez cały czas była sceptyczna wobec dziwactw córki, siedziała w pierwszym rzędzie z chłodnym wyrazem twarzy. Obok niej siedział Henryk, a na kolanach trzymał Maję, która z uwagą wpatrywała się w Zofię. Dzień dobry państwu, zaczęła Zofia, a jej głos był pewny i spokojny. Rok temu, w tym samym miejscu, obchodziłam moje urodziny. Była to impreza, która, jak sądziłam, miała podkreślić mój status i wartość. Dziś wiem, że podkreśliła tylko moją ignorancję i pustkę. Opowiedziała całą historię, bez upiększeń, o lekcji, którą dał jej ojciec, o tym, jak traktowała pana Jana i Maję. Jej słowa były pełne pokory i szczerości. Mówiła o tym, jak zepsute było jej życie, jak ślepa była na prawdziwe wartości.
Mój ojciec, pan Henryk Lewandowski, którego tu dziś widzicie, Zofia wskazała na ojca, nie tylko zbudował to imperium. Zbudował też moją duszę, wykopując mnie z otchłani egoizmu. Dziękuję ci, ojcze, za tę najtrudniejszą, ale i najcenniejszą lekcję w moim życiu. Wspomniała o Mai, siedzącej obok ojca. Ta mała dziewczynka, Maja, jest dowodem na to, że nawet w największym bogactwie można być niewidzialnym. Jej niewinność i jej odwaga, by nazwać moją arogancję, były pierwszym światełkiem w mojej ciemności. Dziś Maja jest dla mnie nie tylko siostrzenicą mojego ojca, ale symbolem każdej niewinnej duszy, która zasługuje na szacunek, godność i miłość. Łzy spłynęły po policzkach Zofii, ale tym razem były to łzy oczyszczenia. Teraz rozumiem, że prawdziwe bogactwo to nie to, co posiadamy, ale to, kim jesteśmy i ile dobra jesteśmy w stanie wnieść do życia innych. Sala rozbrzmiała gromkimi brawami. Nawet matka Zofii miała łzy w oczach, choć próbowała je ukryć. Henryk patrzył na córkę z dumą, która wypełniła go po brzegi. W tej chwili odzyskał córkę, córkę, która była teraz lepszym człowiekiem, niż on sam kiedykolwiek mógł sobie wyobrazić. Główny konflikt został rozwiązany. Zofia odnalazła swoją drogę. Bezpośrednie zagrożenie jej pychy i ignorancji zostało pokonane, a jej przyszłość rysowała się w zupełnie nowych barwach. Przemiana Zofii była kompletna, z cynicznej, aroganckiej dziewczyny stała się empatyczną, pokorną i zdeterminowaną kobietą. Po gali charytatywnej Zofia nie wróciła już do swojego dawnego życia. Założyła fundację, która wspierała dzieci z trudnych rodzin, oferując im edukację, opiekę i możliwość rozwoju. Sama często odwiedzała te dzieci, czytając im książki, bawiąc się z nimi i słuchając ich historii. Jej ręce, kiedyś ozdobione drogocenną biżuterią, teraz były często pobrudzone farbami lub kurzem, ale jej serce nigdy nie było czystsze. Relacje w rodzinie Lewandowskich rozkwitły. Henryk i Zofia mieli teraz prawdziwą, głęboką więź, opartą na wzajemnym zrozumieniu i miłości. Często rozmawiali o fundacji, o problemach świata, o wartości każdego ludzkiego życia. Maja stała się integralną częścią ich rodziny. Zofia opiekowała się nią z czułością, pomagając jej w szkole i ucząc ją wartości. Maja, otoczona miłością i bezpieczeństwem, rozkwitła w radosną i pewną siebie dziewczynkę. Jej matka powoli wracała do zdrowia, a Maja miała teraz dwie silne, wspierające postacie w swoim życiu. Zofia udowodniła, że nawet najbardziej zepsuta dusza może znaleźć odkupienie, a prawdziwa zmiana zaczyna się od pokory i empatii. Jej historia stała się inspiracją dla wielu. Nie wróciła już nigdy do świata powierzchowności i blichtru.
Jej życie miało teraz prawdziwy cel, a jej szczęście nie zależało już od materialnych dóbr, lecz od dobra, które wnosiła w życie innych. Henryk Lewandowski, patrząc na swoją córkę, wiedział, że to była najlepsza inwestycja w jego życiu, inwestycja w serce, która przyniosła niewymierne zyski. Drodzy członkowie naszej wspaniałej, pełnej serc społeczności. Mam nadzieję, że historia Zofii głęboko was poruszyła. To opowieść o potędze miłości, o poświęceniu dla drugiego człowieka i o tym, jak ważne jest, aby zawsze postępować słusznie, nawet jeśli droga do prawdy jest bolesna. Przypomina nam, że prawdziwa wartość człowieka nie mierzy się grubością jego portfela czy marką ubrań, ale wielkością jego serca i zdolnością do empatii. To lekcja o drugiej szansie, o tym, że nigdy nie jest za późno, aby się zmienić i znaleźć swoje prawdziwe ja. Jeśli ta historia wywołała w was emocje, proszę, polubcie ten film i podzielcie się nim ze swoimi bliskimi. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej takich wzruszających narracji. Koniecznie zasubskrybujcie nasz kanał i aktywujcie dzwonek powiadomień, aby nie przegapić kolejnych opowieści. Powiedzcie mi w komentarzach, z jakiego kraju nas oglądacie? Która część historii Zofii najbardziej was poruszyła? Czy wierzycie w drugie szanse? A może macie własne przemyślenia na temat tego, jak ważna jest pokora i empatia w dzisiejszym świecie? Czekam na wasze inspirujące refleksje. Pamiętajcie, razem tworzymy społeczność, która ceni dobroć i prawdziwe wartości. Do zobaczenia w kolejnej historii.